Piątek, 34 tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z Księgi Daniela to 7. rozdział. Bardzo słynny 7. rozdział, który zawiera opis czterech wielkich bestii, podobnych do niedźwiedzia, do lwa, do pantery. Bestii, które reprezentują imperia, mocarstwa starożytne Medów, Persów, Babilonię i Greków. I na tle tych mocarstw pojawia się tajemniczy Syn Człowieczy, który otrzymuje władzę o tyle różną od tamtych bestii, że wszystkie mocarstwa się wykończą, skończą prędzej czy później, a ten będzie panował na wieki. Ale ten fragment zawiera bardzo ciekawy opis również tego, jak przyprowadzają Syna Człowieczego przed Boga i okazuje się, że Bóg nie jest w niebie sam. 1000 tysięcy służyło mu, a 10 tysięcy razy 10 tysięcy stało przed nim. Proszę sobie pomnożyć 10 tysięcy razy 10 tysięcy. Ile to jest? Ile to jest wojska, ile to jest aniołów, ile to jest mocy? To nie jest tak, że Bóg jest tam sam. To nie jest tak, że po stronie Boga jest mniejszość. Mówi nawet Jezus, że gdyby On chciał, to mógłby ściągnąć 10 tysięcy aniołów i mogłyby go po prostu obronić, ale nie o to chodzi. Nie o to chodzi. Nam się wydaje, że jesteśmy mocni, czy ludziom się wydaje, że o, co to Pan Bóg, my tu mamy wojsko, my tu mamy ludzi, my tu mamy nawet 7 miliardów ludzi, którzy mogą się z Panem Bogiem nie zgadzać. To jest nic, to jest naprawdę nic wobec tego, o tych miliardów ludzi, którzy są w niebie i miliardów aniołów, którzy służą Panu Bogu, rzeczywistości, która absolutnie nas przerasta. Oczywiście ktoś powie, że to są bajki. Zawsze można nie wierzyć w to, co jest po śmierci i najpiękniejsze chyba jest jednak to, że się dowiemy, że każdy człowiek na tym świecie prędzej czy później to się dowie, jak to wygląda, jak wygląda życie po śmierci. Mniej lub bardziej wierzący i tak się dowie. Natomiast my, którzy wierzymy, którzy pokładamy nadzieję w Panu Bogu, mamy już w tym życiu takie uspokojenie, które nam mówi: nie bój się, że Bóg jest samotny, nie bój się, że Bóg przegra, nie bój się, że jesteś po stronie jakoś mniejszości. Naprawdę należysz do niesamowitej społeczności świętych, którzy będą na wieki żyć z Bogiem. Psalm już po raz piąty w tym tygodniu jest z Księgi Daniela z 3. rozdziału i dalej wzywa autor Księgi Daniela do błogosławieństwa przyrodę. Błogosławcie Pana góry i pagórki, wszelkie rośliny na ziemi, źródła wodne, morza, rzeki, wieloryby, ptaki, dzikie zwierzęta. Kiedy czytamy ten opis i przypominamy sobie, że i poprzednie dni była mowa o zwierzętach, była mowa o przyrodzie, była mowa o gwiazdach, to można powiedzieć, patrzcie, ile miejsca zajmuje przyroda, tak jak w stworzeniu świata. Całe 5 dni Pan Bóg zajmuje się stworzeniem świata, dopiero w 6. dniu stwarza człowieka i to jeszcze razem w tym samym dniu, które stwarza zwierzęta lądowe. Więc z punktu widzenia, byśmy tak powiedzieli, takiego czysto statystycznego, to my naprawdę jesteśmy Malutką cząstką. To my wobec tego świata jesteśmy naprawdę mniejszością spośród zwierząt, stworzeń, spośród tego, co zostało zrobione przez Pana Boga. To jest o tyle ważne, że znowu, żeby się nie skupiać tylko na tym, co ludzkie, żeby mieć jakąś proporcję, troszkę więcej otworzyć się na świat roślin, na świat zwierząt, poznać chociaż, może w tym tygodniu poznać chociaż jakieś nowe zwierzę, poznać chociaż jakąś nową roślinkę. Bo tak naprawdę jesteśmy bardzo, bardzo wielkimi egoistami, kiedy kręcimy się ciągle wokół człowieka, wokół ludzi, wokół relacji, wokół spraw, wokół roboty. A przecież to wszystko jest Boże dzieło. To wszystko jest Boże dzieło. Pójść do wielkiego muzeum i przesiedzieć całe w Muzeum Watykańskim, załóżmy cały dzień w jednym pomieszczeniu, to nie jest grzech, ale szkoda, po prostu szkoda. Przejść całe życie koncentrując się tylko na ludziach, to może nie jest grzech, ale wielka szkoda, że stracimy z tego bogactwa, które Pan Bóg nam dał. Ewangelia zawiera przypowieść o figowcu, czy porównanie. Jezus mówi: spójrzcie na figowiec i na wszystkie drzewa, gdy widzicie, że wypuszczają pąki, sami poznajecie, że już blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie te wszystkie wydarzenia, wiedzcie, że blisko jest Królestwo Boże. Jezus jest dobrym obserwatorem, widzi, co się dzieje w przyrodzie, ale też Jezus pokazuje, patrzcie, jacy wy jesteście mądrzy, wy potraficie rozpoznawać, kiedy jest lato, kiedy jest zima, kiedy jest taka czy inna sprawa, kiedy deszcz, kiedy burza. A są też znaki, które mówią, gdzie jest Królestwo Boże, kiedy nadchodzi, gdzie jest Bóg. I my nieraz powiemy, no ale ja nie umiem tego rozpoznawać. No tak, są ludzie, którzy nie potrafią rozpoznawać, kiedy będzie deszcz, nie potrafią rozpoznawać drzew, roślin, nie potrafią rozpoznawać zboża, czy to jest jęczmień, czy owiec, czy żyto, czy pszenica. Nie potrafią rozpoznawać, bo to jest wiedza. Potrzeba nam również wiedzy, która nam rozpozna, da nam taki dar rozpoznania, że tu jest Bóg, tu rzeczywiście mówi Duch Święty, tu rzeczywiście jest Ewangelia. Myśmy się tego naprawdę powinni uczyć, żeby nie było tak, że umiemy 100 tysięcy rzeczy, a nie potrafimy rzeczy najprostszych rozpoznać Boga, kiedy On przychodzi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.